Siemanko, z tej strony oczywiście Misfi. Dzisiaj chciałbym podsumować krótko wczorajszy charytatywny live. Przede wszystkim chciałbym wam podziękować za przybycie, zostawienie łapek oraz pozytywnej energii. Mam również nadzieję, że dobrze się bawiliście. I tutaj mam dla was dobrą wiadomość. Z tej zabawy udało nam się zebrać aż 364 zł i 78 groszy. Mało brakowało do 400, więc postanowiłem delikatnie zaokrąglić tę kwotę.
Siema! Dzięki, że gra z nami w 29. finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Chciałem ci coś ważnego przekazać. Jesteś super, a wiesz dlaczego? Bo dzięki twojej wpłacie będziemy mogli zaopatrzyć szpitale w odpowiedni sprzęt dla oddziałów laryngologii, otolaryngologii i do diagnostyki głowy. Ja jeszcze nie wiem, ale zaraz dowiemy się, ile tam wpłynęło. Zespół Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy już informację, ile. 5 stówek, czyli 500 złotych. Nieprawdopodobna suma. 500 uścisków od nas dla ciebie. Bardzo dziękujemy. Patrz, ludzie oszaleli. Bardzo ci dziękujemy za twój wkład z biurkiem. To pokazuje, jak bardzo ci się każda złotówka. Mam jeszcze jedną niespodziankę dla ciebie. Zobacz, ile już udało nam się zebrać. Niewiarygodne, prawda? A to dopiero początek. W twoich rękach jest to, jak daleko pójdzie w świat ta wiadomość. Udostępnij to wideo i zachęć przyjaciół, rodzinę i sąsiadów też do wsparcia orkiestry, a ja każdemu z nich wyślę osobiste podziękowanie, tak jak tobie. Może to dzięki twojej wpłacie uda się pobić kolejny rekord. Razem mamy potężną siłę, mamy energię, gramy finał z głową jeszcze bardziej, jeszcze głośniej do końca świata i jeden dzień dłużej.
Jeszcze raz pięknie dziękuję wszystkim za obecność, a przede wszystkim pragnę podziękować moderacji, ochronie oraz wszystkim donatorom, bez których nie dałbym rady. Dziękuję, pozdrawiam i mam nadzieję, że za rok będę nagrywał kolejny taki odcinek. Trzymajcie się, cześć!